Automatyzację zaczynamy od prostych rzeczy. Na początek zrobimy takiego chatbota w Telegram, żeby można było z nim rozmawiać, nie tylko pisać tekstem, ale rozmawiać głosem. I oto efekty. Testujemy flow i piszemy tekst w chatbocie. Jaka dziś data? I chatbot przekazał, o, dziś jest dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli to ostatnia data, którą pamięta OpenAI. Na bieżąco podłączony OpenAI dla transkrybacji głosu w tekst i jest podłączony ten sam OpenAI dla roboty A I agenta. Tu jeszcze nie ma żadnych ustawień i on odpowiada tylko w obrębie tego, co pamięta. Czyli krok pierwszy to jest nasz chatbot, w którym my napisaliśmy e, pytanie. Potem sprawdzenie, od kogo ta informacja, żeby kto inny nie mógł korzystać z mojego bota. E, Potem jest taki switch, dzielenie informacji na tekst, który będzie przekazywany bezpośrednio potem dalej, i na głos, który musi być osobno opracowany przez transkrybację i przekształcony potem też w tekst, który przekaże się do A I agenta. Odpowiedź A I agent przekazuje nam z powrotem w ten sam bot, jak widzieliście. Tak? I poprzednio napisałem pytanie do niego, kim jest, on mi to odpowiedział. I spytałem, czy możemy prowadzić konwersację głosem. On powiedział, że on może tylko tekstem. Dlatego był ca-, cały ten system wybudowany, żeby można było głos przekształcić w tekst i potem z nim rozmawiać. Czyli teraz przetestujemy opcję pytania głosem. Ponownie uruchamiamy workflow i zadajemy pytanie głosem. Tutaj mamy mikrofon. Cześć, kim jesteś i co możesz robić? I poszedł proces. On s-, e, zrobił to głosem i wydał tekst. Widzicie? Odpowiedź jest: cześć, jestem asystentem opartym na sztucznej inteligencji stworzonym przez OpenAI. Mogę pomagać w wielu rzeczach, takich jak odpowiadanie na pytania, tłumaczenie tekstu i tak dalej. Czyli, e, standardowe pytanie, bo tutaj jeszcze nie napisany prompt, kim on jest, jakie ma rolę, e, w czym ma pomagać. On po prostu standardowe odpowiedzi daje na zapytanie, które otrzymuje. No, początek jest. Działamy dalej.